No dobra, chyba nadszedł czas na poruszenie tematu budowy prawdziwych twierdz. Wcześniej na moim kanale mogliście zobaczyć filmik o tworzeniu ładnych mieszkań albo materiały o budowaniu baz w różnych miejscach, ale nadszedł czas, by pokazać podstawy konstruowania takich miejsc, jak również nieco bardziej zaawansowane techniki skupiające się na fortyfikowaniu naszych bastionów. W tym filmie nie zobaczycie najlepszych miejsc, w których możecie założyć swoją siedzibę, choć będzie tu przedstawione parę przykładów, lecz pomogę wam w planowaniu takich punktów, biorąc pod uwagę przetrwanie. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to zostańcie na chwilę i posłuchajcie. A ja pójdę na chwilkę tylko umyć stopy, bo strasznie mi śmierdzą i nie mogę przez to... <coughs> Nie mogę... <coughs> Jezus Maria, <coughs> co za smród. <coughs> Dobra, y- <laughs> już. Oczywiście musimy zacząć od potrzebnych przedmiotów. Budowanie bazy nie obejdzie się bez odpowiednich narzędzi, to jest młotka, gwoździ i desek. By zdobyć deski potrzebujemy siekiery, by ściąć drzewo i piły, by pocięte bale drewna przerobić właśnie na deski. Dodatkowo do demontażu, dzięki któremu będziemy się uczyć stolarstwa, przyda się również śrubokręt. W opisie filmu znajdziecie link do filmiku o stolarstwie. Jest on już dość stary, ale jak najbardziej aktualny. Drugi najważniejszy aspekt to lokalizacja. Musimy sobie tutaj podzielić, czy chcemy budować się z dala od miasta, bliżej miasta, czy w mieście. Wiadomym jest, że im bliżej aglomeracji, tym bliżej wszelkich zasobów, takich jak narzędzia, jedzenie, książki, broń i tym podobne. Z drugiej strony oznacza to również większe zagrożenie ze strony zombie. Po drugiej stronie barykady znajduje się osiedlanie z daleka od cywilizacji, najlepiej gdzieś na wsi albo w ogóle w obszarach zalesionych, gdzie znajdziemy obszary rekreacyjne, pola golfowe czy inne miejsce na ogniska i grille rodzinne. Takie obszary faktycznie zapewnią nam bezpieczeństwo i spokojne życie, ale będzie to na nas wymuszało dalekie podróże po surowce niezbędne do przeżycia. Złotym środkiem są te lokalizacje gdzieś po środku, czyli tak naprawdę gdzieś blisko miast. Za przykład wezmę sobie ten domek tuż pod Riverside. Miejsce to jest na swój sposób naprawdę wyjątkowe. Zauważcie tą naturalną barierę składającą się z drzew. Dużo miejsca do rozbudowy, pod rolę uprawną, czy nawet z miejscem dla zwierząt, które mogą okazać się kluczowe, gdy Build czterdzieści dwa wejdzie w końcu do gry. Dodatkowo mamy niedaleko wodę. Znaczy no mogłaby być jeszcze bliżej, ale jak mamy samochód i trochę cierpliwości, to możemy sobie tak naprawdę ogarnąć stamtąd wodę, dopóki nie wbijemy czwarty poziom stolarstwa na budowanie beczek na wodę. No ale właśnie, jak budować dobrą bazę? No i tutaj to również jest zależne, jaką bazę budujecie i gdzie chcecie się zbudować. Bo jeżeli we właśnie omawianym miejscu, to sprawa mimo wszystko jest dość prosta. Nie potrzebujemy żadnych ścian czy palisad, bo jesteśmy chronieni przez drzewa, Co nie znaczy, że nie możemy sobie pozwolić na taką przyjemność. Z pewnością ważne będzie ułożenie pól uprawnych gdzieś blisko naszego domu, by nie musieć biegać przez pół dnia tylko po to, by podlać ziemniaczki. Przy samym polu warto postawić sobie beczki na wodę, które możemy budować już od czwartego poziomu stolarstwa, aczkolwiek z braku laku możemy tam położyć w pobliżu garnki czy konewki. Całe szczęście skażona woda nie wpływa źle na nasze roślinki. No i oczywiście barykadowanie okien, tak na wszelki wypadek. Jeżeli nie otoczycie domu dodatkowym murem, warto jest dom zabarykadować. Z jednej strony ktoś może pomyśleć, że może to być przesada, bo będąc na odludziu raczej nic nas nie podejdzie, a jak coś, to przecież zdążymy zareagować, prawda? Niby tak, ale akurat ten jeden zombiaczek gdzieś się zawieruszy, wszędzie zostawimy otwarte drzwi i tak po prostu sobie nam wejdzie do pokoju i upsi daisy, ugryzienie na rączce, no sami wiecie jak to jest. Generalnie taka baza może wyglądać mniej więcej tak, jak teraz widzicie na filmie. Rzecz jasna, używam tutaj kodów, oczywiście, że tak, nie będę teraz spędzał nie wiadomo ile czasu, żeby ogarnąć tę bazę, ale jeżeli gracie z kimś albo tak po prostu sami dla siebie, to oczywiście, że możecie na coś takiego sobie pozwolić. No ale dobra, jak to wygląda, kiedy chcemy budować się w mieście? No tutaj sytuacja jest znacznie utrudniona, bo zagrożenie jest znacznie większe. Zależy oczywiście też od tego, jak blisko będziemy budować się głównych ulic, czy punktów zainteresowań, takich jak markety, czy gęste osiedla mieszkalne. Warto jest wtedy rozglądać się za wysokimi barierkami, takie jak te tutaj. Na chwilę obecną są niezniszczalne, co może zostać zmienione w nadchodzącym buildzie czterdziestym drugim. Taki mur zapewni nam ochronę również, gdy jest w wersji drewnianej. W tym przypadku w mieście Moldra w magazynach UStorit kluczowym miejscem będzie ta brama tutaj, która jest jedyną zniszczalną częścią bariery chroniącej nas przed zombie. Jak możemy to miejsce umocnić? No, jest kilka sposobów. Możemy zastawić tę bramę właściwie wszystkim, czym się da. Samochodami, meblami, lodówkami, ścianami i tym podobne. Pamiętajmy, że nasza postać potrafi wspinać się na takie ściany, chyba że jest bardzo, bardzo zmęczona. Gdy zobaczymy zombiaczki próbujące przejść przez nasze przejście, możemy załatwić to albo po cichu, albo po prostu do nich strzelając, lecz pamiętajcie, strzały powodują dużo hałasu. A budując bazę w środku miasta, raczej nie chcecie hałasować w pobliżu waszego domu. Tutaj również daję wam przykład, jak takie miejsce może wyglądać, biorąc oczywiście pod uwagę wszystkie czynniki, które pozwolą nam przetrwać, takie jak plantacje, woda, elektryczność i tym podobne. W tej bazie możemy zwrócić uwagę na jedną rzecz, czyli na rozmieszczenie środkowego magazynu. Nawet jeżeli ogromna chmara zombie przedrze się do środka, wystarczy tak naprawdę robić kółko dookoła magazynu i albo kontynuować walkę, albo po prostu uciec i porzucić bazę. Jest na przykład jeden dość ciekawy pomysł na zrobienie bazy, w której już na zawsze będziecie bezpieczni, nieważne co by się działo. Otóż w Zomboidzie Grawitacja tak jakby nie istnieje. No a na pewno dla rzeczy, które budujemy. Będziemy do tego potrzebować młota wyburzeniowego i szósty poziom stolarstwa, by zbudować schody. I możemy tak naprawdę budować się gdzie tylko chcemy. Trik polega na tym, żeby wbudować sobie taką platformę, pobudować ściany z miejscem na okna i zawiesić tam linę. Najlepiej kilka. Następnie niszczymy schody i voila! Żaden zombie nigdy się do nas nie przedostanie. Warto tylko pamiętać, by położyć gdzieś blisko, najlepiej pod samą bazą, materiały potrzebne do budowy schodów, by nie spotkać się z sytuacją, że wszystkie liny zostaną ściągnięte przez zombie, a my nie będziemy mieli jak tam wrócić. No i generalnie istnieją już takie miejsca, jak na przykład magazyny, w których też wystarczy zniszczyć te schody tutaj i zarzucić linę. Dodatkowo chronią nas ściany samego magazynu. Także pamiętajcie, żeby używać wszystkiego do obrony, co się da. Barykadować przejścia, zabudowywać je, stawiać samochody, czy tworzyć miejsca, do których nie da się dostać. Na sam koniec poświęcę jeszcze chwilę na omówieniu kilku naprawdę przydatnych przedmiotów. Pominę tutaj takie rzeczy jak telewizja czy lodówka, bo wydaje mi się to być dość oczywiste, ale mniej oczywiste mogą wydawać się zamrażarki, takie jak te na stacji benzynowej w Riverside. Daje nam ona trzydzieści jednostek pojemności i to razy dwa, gdzie zwykłe lodówki mają tylko dwadzieścia jednostek, więc będziemy mieli ogrom miejsca na mrożone jedzenie. Kolejnym takim przedmiotem jest boiler na wodę, który może okazać się cholernie przydatny, gdy zabraknie nam wody, a nie zdążyliśmy wybudować działającego kranu. W skrócie, kran, centralnie nad nim beczka na wodę, łączymy to kluczem i proszę bardzo, w momencie jak w beczce nazbiera się woda, w kranie będziemy mieli czystą, zdatną do picia wodę. Tak, od razu przefiltrowaną. Do tego czasu boiler jest świetnym meblem do przechowywania. <laughs> Do tego czasu boiler jest świetnym meblem do przechowywania wody, a jak już ogarniemy sobie wodę pitną, to może nam posłużyć za barykadę. Kolejnym przedmiotem jest grill, aczkolwiek preferuję ten normalny, nie na gaz. Grill to takie estetyczne ognisko, które możemy położyć tak naprawdę wszędzie. Jeżeli nie ogarnęliśmy agregatu, a skończył nam się prąd, to warto jest pomyśleć o grillu. Dość rzadkim przedmiotem jest antyczny piec, który posłuży nam jako grill, <laughs> ale doda nam jeszcze ciepła w zimowe dni i noce. Kompostownik jest chyba dość rzadko używany, a szkoda, bo umożliwia nam tworzenie nawozu, który przyspieszy nam przyrost roślin. Do tego oczywiście dochodzi agregat prądotwórczy, który no tak tworzy prąd zużywając paliwo. Jest z nim mały problem, jest głośny, dlatego warto zbudować dookoła niego małą konstrukcję, która zagłusza jego działanie. Dzięki temu, że jest tak blisko drzwi, będziemy mogli go obsługiwać z innego pomieszczenia, dzięki czemu nie będzie nam spadać H P. To wszystko tak naprawdę, co mogę powiedzieć o budowaniu bazy, chyba. Jeżeli macie coś jeszcze do powiedzenia, zostawcie koniecznie komentarz. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.